I chyba dziś będzie tutorial na mój makijaż, bo dzisiaj chcę chyba jadę gdzieś, ale nie wiadomo. No dobra, idziemy sobie. Zamykamy drzwi. Pokażę wam haul zakupów z koncertu Gen Z z Gdańska. Taki szybki, szybki, szybki. Taki szybciutki to taka torba i przypinka Julity i mam taką saszetkę z Deichmana i ten, tam mam ten Julity. Kurde. I mam już saszetkę z Deichmana. Super, czy ją dorwałam. No i chyba będzie tutorial na mój makijaż. Dobra, wkładam sobie taki pomponik. Albo go najpierw go pokoloruję. Poczekajcie. Na jaki tu kolor? Taki. Taki. Przepraszam za te mazaki, ale mam zakręcony i taki. Nie zakręcony, ale jakby co to jeszcze chyba malują. Malują. Ej, ten, kurde. Dobra, widzimy się, jak to pomaluję tego pomponika. <laughs> Pomponika. <laughs> Nie mogę ze mnie dzisiaj, tak jak tata. Bre, bre. No i to jeszcze będzie. Ale a gdzie jest ten pomponik? Dobra, więc chyba pompika nie... Pompika. Powiedzcie mi pompika. Takiego nie będziemy mieć. Mokre fuj. No i nie ma. Dobra, przemijamy i robimy, nie wiem, czymś. Dobra, karty są nie do mapy. Kartki to mapy. Prezydent wrażeń. To nam pereska. I tu z czymś co zrobiłem. Czekajcie. Robimy. Malujemy tu teraz na różowo. Part 3, dziewczyny i chłopaki. Part 3 będzie chyba dużo partów. Dobra, parcik.